W skomplikowanym uniwersum relacji międzyludzkich pozornie proste gesty mogą ujawniać niespodziewane głębiny. Uścisk w szczególności niesie ze sobą znaczenia wykraczające daleko poza chwilowy kontakt fizyczny. To język cichy, który komunikuje intencje, pragnienia i emocje bez wypowiadania ani jednego słowa. Kiedy kobieta cię przytula, przekazuje wiadomość. Ale czy potrafisz ją poprawnie zinterpretować? Wielu mężczyzn traci cenne okazje, nie rozumiejąc bogatej komunikacji niewerbalnej zawartej w tym geście zbliżenia. Filozofia stoicka, ze swoimi naukami na temat samokontroli i zrozumienia emocji, oferuje potężne narzędzia do poruszania się po tych nie zawsze jasnych wodach interakcji międzyludzkich. Starożytni stoicy, tacy jak Marek Aureliusz i Seneka, już rozumieli, że nasze reakcje na wydarzenia zewnętrzne determinują nasze doświadczenie życia bardziej niż same wydarzenia. Wyobraź sobie następującą sytuację. Spotykasz kobietę, do której czujesz przyciąganie. W momencie pożegnania przytula cię z większą intensywnością niż zwykle. Twoje serce bije szybciej, umysł rozprasza się w różnych kierunkach. Co to oznacza? Jak powinieneś zareagować? Stoicka odpowiedź nie polega na tłumieniu tych emocji, ale na obserwowaniu ich z jasnością, nie pozwalając im zdominować swoich działań. Uścisk to jedna z najstarszych form komunikacji międzyludzkiej. Nawet przed językiem werbalnym nasi przodkowie wyrażali uczucia, ochronę i poczucie przynależności poprzez kontakt fizyczny. Ten prymitywny język pozostaje z nami, zakodowany w naszym emocjonalnym D N A, przekraczając bariery kulturowe i językowe. Każdy uścisk opowiada inną historię. Niektóre są szybkie i formalne, inne są długie i naładowane znaczeniem. Sposób, w jaki kobieta cię przytula, może wiele powiedzieć o jej uczuciach wobec ciebie. Ale aby to zrobić, trzeba zwrócić uwagę na subtelne detale, które wielu mężczyzn pomija. Stoicyzm uczy nas znaczenia uważnej obserwacji. Epiktet, jeden z wielkich mistrzów tej filozofii, mówił, że najpierw powinniśmy zrozumieć naturę rzeczy, zanim działamy zgodnie z tym zrozumieniem. Stosując tę zasadę do kontekstu uścisków, możemy rozwinąć wyostrzoną wrażliwość na różne rodzaje uścisków i ich znaczenia. Pierwszy rodzaj to szybki i dystyngowany uścisk. Na pewno doświadczyłeś takiego formalnego uścisku, obejmującego lekkie poklepywanie po plecach, który kończy się prawie zanim się zacznie. To rodzaj uścisku, który przyjaciele z daleka lub znajomi wymieniają podczas przypadkowych spotkań. Gdy kobieta przytula cię w ten sposób, zazwyczaj wskazuje to, że postrzega cię jedynie jako przyjaciela lub znajomego, bez romantycznego ładunku. Stoicka odpowiedź na taki rodzaj uścisku to akceptacja rzeczywistości taką, jaka jest, bez tworzenia nieuzasadnionych oczekiwań. Jeśli masz zainteresowanie, aby pójść dalej niż przyjaźń, Droga polega nie na forsowaniu intymności, która nie istnieje naturalnie, ale na pracy nad tworzeniem momentów prawdziwego połączenia, które z czasem mogą przekształcić naturę relacji. Stoicy wierzyli, że nie powinniśmy przywiązywać się do konkretnych wyników, ale skupić się na procesie i naszych własnych działaniach. To oznacza, że zamiast frustrować się z powodu dystyngowanego uścisku, powinieneś skupić się na byciu najlepszą wersją siebie, pielęgnując cnoty, które naturalnie przyciągają ludzi bliżej. Gdy otrzymasz szybki i dystyngowany uścisk, zachowaj spokój i odpowiadaj w podobny sposób. Nie okazuj rozczarowania, ani nie próbuj przedłużać kontaktu w sposób sztuczny. Zamiast tego wykorzystaj ten moment, aby stworzyć pozytywne wrażenie swoją zrównoważoną i szanującą postawą. To zachowanie, zgodne z zasadami stoickimi, przekazuje pewność siebie i dojrzałość emocjonalną. Drugi rodzaj to krótki, ale mocny uścisk. Ten już wskazuje na wyższy poziom komfortu i bliskości. Kiedy kobieta przytula cię w ten sposób, lekko naciskając swoje ciało do twojego, bez typowych poklepywań po plecach, pokazuje, że czuje się z tobą swobodnie, choć nadal zachowuje pewną rezerwę. Filozofia stoicka uczy nas znaczenia ostrożności w interpretacjach. Nie spiesz się, aby wywnioskować, że taki rodzaj uścisku koniecznie wskazuje na romantyczne zainteresowanie. Może to być po prostu znak bliskiej przyjaźni lub platonicznej sympatii. Jednakże reprezentuje również większe otwarcie na budowanie intymności. Twoja odpowiedź na taki rodzaj uścisku powinna być zrównoważona. Odpowiedz z taką samą intensywnością, utrzymując kontakt wzrokowy, gdy się odchodzisz. Stoicy cenili autentyczność w interakcjach, więc nie próbuj tworzyć fałszywego wrażenia braku zainteresowania, jeśli naprawdę jesteś zainteresowany. Zamiast tego okaż wdzięczność za wspólnie spędzony moment, pozostając obecnym i otwartym. Kobieta, która przytula cię w ten sposób, świadomie lub nie, ocenia twoją odpowiedź. Jeśli zareagujesz nadmiernym niepokojem lub wymuszoną obojętnością, możesz wysyłać sprzeczne sygnały. Stoickie podejście sugeruje zachowanie wewnętrznego spokoju, jednocześnie okazując prawdziwe zainteresowanie, co tworzy kombinację przekazującą pewność siebie i autokonfidencję. Trzeci rodzaj to długi i ciepły uścisk. Kiedy kobieta przedłuża uścisk poza konwencjonalny czas, utrzymując swoje ciało blisko twojego przez dłuższy czas, bez pośpiechu, aby się odsunąć, wyraźnie pokazuje wyższy poziom zainteresowania i połączenia. Ten rodzaj uścisku często towarzyszy lekki westchnienie lub delikatny nacisk rąk na twoje plecy. To kluczowy moment, w którym twoja odpowiedź może wzmocnić lub osłabić nawiązaną więź. Stoicyzm uczy nas rozpoznawania okazji bez pozwalania aby nadmierny entuzjazm nas zdominował. Zachowaj spokój, ale pozwól sobie być w pełni obecnym w chwili, odczuwając współdzieloną energię. Gdy otrzymasz długi i ciepły uścisk, odpowiadaj poprzez złagodzenie swojej postawy, pozwalając swojemu ciału naturalnie dopasować się do jej. Możesz subtelnie przesunąć rękę po jej plecach w powolnym i szanującym ruchu, aby pokazać, że czujesz się komfortowo w bliskości. Gdy się odchodzicie, utrzymuj kontakt wzrokowy przez kilka sekund, zanim odwrócisz wzrok. Stoicy wierzyli w znaczenie timingów, wiedzy, kiedy jest odpowiedni moment na każde działanie. Po ciepłym uścisku uważnie obserwuj kolejne sygnały. Czy utrzymuje fizyczną bliskość? Czy wielokrotnie nawiązuje kontakt wzrokowy? Czy dotyka cię podczas rozmowy? To ważne wskaźniki, które uzupełniają wiadomość przekazaną przez uścisk. Czwarty rodzaj to intymny i oddany uścisk. To najbardziej wyrazisty ze wszystkich. Dzieje się, gdy kobieta praktycznie się rozpuszcza w twoich ramionach, opierając głowę na twoim ramieniu lub przylegając twarzą do twojego szyi. Możesz poczuć jej oddech na swojej skórze, a całe jej ciało wtapia się w twoje bez rezerw. To uścisk, który niemal eliminuje wszystkie fizyczne bariery między wami. Ten rodzaj uścisku rzadko pozostawia wątpliwości co do przyciągania i zainteresowania. Jest to wyraźne wyrażenie pragnienia większej bliskości i intymności. Filozofia stoicka uczy nas doceniać te momenty prawdziwego połączenia, rozpoznając je jako cenne okazje do wzmocnienia znaczących więzi międzyludzkich. Twoja odpowiedź powinna odzwierciedlać tę samą otwartość, ale zawsze zachowując emocjonalną równowagę, którą stoicy tak bardzo cenili. Obejmij ją z pewnością siebie, pozwalając, aby wasze ciała komunikowały się naturalnie. Możesz delikatnie pogłaskać jej plecy lub włosy, jeśli moment wydaje się odpowiedni. Gdy się odchodzicie, utrzymuj dłonie na jej talii przez chwilę, przedłużając połączenie. Intymny uścisk tworzy moment wspólnie dzielonej wrażliwości, gdzie obrony są tymczasowo zawieszone. Stoicy rozumieli wartość tych autentycznych połączeń, ale także ostrzegali przed impulsywnością. Uważnie obserwuj sygnały po uścisku, aby ocenić, czy to odpowiedni moment na pójście do przodu do pocałunku lub innej ekspresji intymności. Niezależnie od rodzaju uścisku, jaki otrzymujesz, perspektywa stoicka oferuje cenne zasady, które kierują twoją odpowiedzią. Pierwszą z nich jest akceptacja rzeczywistości. Jeśli uścisk wskazuje jedynie na przyjaźń, zaakceptuj ten fakt bez emocjonalnego oporu. Wymuszanie innej interpretacji tylko doprowadzi do frustracji i prawdopodobnie zażenowania.
Drugą zasadą jest samokontrola. Nawet gdy otrzymujesz uścisk, który wyraźnie wskazuje na romantyczne zainteresowanie, zachowaj kontrolę nad swoimi emocjami i działaniami. Nie pozwól, aby momentalny entuzjazm doprowadził cię do impulsywnych zachowań, które mogłyby zagrozić nawiązanemu połączeniu. Trzecią zasadą jest pełna uwaga na chwilę obecną. Podczas uścisku bądź w pełni obecny, odczuwając każdą niuansę interakcji. Stoicy cenili tę zdolność do pełnego przeżywania teraźniejszości, bez gubienia się w lękach o przyszłość lub żalu dotyczących przeszłości. Oprócz rodzaju uścisku istnieją inne subtelne elementy, które zasługują na twoją uwagę. Napięcie ciała na przykład może wiele powiedzieć o jej stanie emocjonalnym. Sztywne ciało podczas uścisku zazwyczaj wskazuje na dyskomfort lub rezerwę, podczas gdy zrelaksowane ciało sugeruje pewność siebie i otwartość. Położenie jej rąk również komunikuje specyficzne intencje. Ręce na twoich plecach wskazują na konwencjonalny uścisk, podczas gdy ręce subtelnie eksplorujące inne punkty kontaktu, takie jak twoje ramiona czy szyja, sugerują pragnienie większej intymności. Filozofia stoicka zachęca nas do obserwowania tych detali bez pochopnych osądów, zachowując otwarty i gościnny umysł. Kolejnym ważnym aspektem jest inicjatywa. Kiedy kobieta podejmuje inicjatywę, aby cię przytulić, zwłaszcza w sytuacjach, gdzie uścisk nie jest społecznie oczekiwany lub konieczny, zazwyczaj wskazuje to na szczególne zainteresowanie. Stoicy cenili zdolność rozróżniania między gestami społecznej uprzejmości a autentycznymi wyrazami osobistego połączenia. Częstotliwość uścisków również powinna być brana pod uwagę. Jeśli znajduje powody, aby regularnie cię przytulać, tworząc momenty kontaktu fizycznego, które łatwo można by uniknąć, wysyła wyraźny sygnał, że ceni bliskość fizyczną z tobą. Marek Aureliusz przypomniałby nam, że powinniśmy obserwować wzorce, a nie tylko jednostkowe wydarzenia. Stoicka perspektywa na uściski obejmuje również rozpoznanie roli oczekiwań. Wielu mężczyzn tworzy skomplikowane oczekiwania oparte na przerysowanych interpretacjach prostych gestów. To prowadzi do frustracji, gdy rzeczywistość nie odpowiada stworzonym fantazjom. Stoicy uczą nas obserwowania tego, co naprawdę się dzieje, a nie tego, co chcielibyśmy, żeby się działo. Gdy kobieta cię przytula, dzieli się nie tylko swoim ciałem, ale także swoją energią. Energia uścisku, emocjonalna wibracja, którą odczuwasz podczas tych krótkich momentów połączenia, często komunikuje więcej niż słowa mogłyby kiedykolwiek wyrazić. Bądź uważny na tę energetyczną komunikację, zachowując wyostrzone zmysły i jasny umysł.
Co robić, gdy otrzymasz uścisk, który wyraźnie wskazuje na romantyczne zainteresowanie? Stoickie podejście sugeruje skalibrowaną odpowiedź, która pokazuje zainteresowanie bez niepokoju. Po uścisku utrzymuj naturalną fizyczną bliskość, nie naruszając jej przestrzeni osobistej. Szukaj okazji do subtelnych i naturalnych kontaktów fizycznych, takich jak lekki dotyk ramienia podczas rozmowy lub przetarcie rąk podczas wspólnego chodzenia. Utrzymuj kontakt wzrokowy nieco dłużej niż zwykle, ale bez wpatrywania się w sposób przerażający. Spojrzenie, które przechodzi między jej oczami a jej ustami, subtelnie i skutecznie komunikuje romantyczne zainteresowanie. Stoicy cenili uczciwą komunikację, ale także rozumieli moc subtelności w interakcjach międzyludzkich. Jeśli moment wydaje się odpowiedni na bardziej znaczący krok, taki jak pocałunek, zrób to z spokojną pewnością siebie, bez niepokojącej wahajki czy niepotrzebnej agresji. Wahanie się przekazuje niepewność, podczas gdy agresja pokazuje brak samokontroli. Oba te aspekty są sprzeczne z stoickimi zasadami spokoju i panowania nad sobą. Pamiętaj, że uścisk to tylko moment w podróży budowania połączenia. To, co dzieje się przed i po tym momencie, jest równie ważne. Konsekwencja w zachowaniu, którą stoicy tak bardzo cenili, jest tutaj kluczowa. Jeśli okazujesz zainteresowanie podczas uścisku, ale działasz z obojętnością zaraz potem, stworzysz zamieszanie i brak zaufania. Autentyczność była centralną wartością dla stoików i powinna kierować twoimi interakcjami. Nie próbuj być kimś, kim nie jesteś, aby zrobić wrażenie. Fałszywość nieuchronnie przeniesie się na powierzchnię, podważając zaufanie i szacunek. Zamiast tego, bądź najlepszą wersją siebie, pielęgnując cnoty, które naturalnie przyciągają i utrzymują znaczące połączenia. Stoicyzm uczy nas również, aby nie zależeć od zewnętrznej weryfikacji dla naszego szczęścia i dobrostanu. Oznacza to, że nawet gdy uścisk wskazuje na romantyczne zainteresowanie, nie powinieneś opierać swojej własnej wartości czy stanu emocjonalnego na tej zewnętrznej aprobacie. Utrzymuj swoje centrum emocjonalne niezależne od reakcji innych, niezależnie od tego, jak pozytywne one są. Ta niezależność emocjonalna, paradoksalnie, czyni cię bardziej atrakcyjnym. Kiedy kobieta dostrzega, że doceniasz jej towarzystwo i uczucia, ale nie zależysz od nich dla swojej stabilności emocjonalnej, czuje się wolna do zbliżenia bez obciążenia odpowiedzialnością za twoje szczęście. Stoicy rozumieli, że prawdziwa wolność zaczyna się od wyzwolenia się z emocjonalnych zależności. Ważne jest również uwzględnienie kontekstu kulturowego, w którym uścisk ma miejsce.
W niektórych kulturach kontakt fizyczny jest bardziej powszechny i ma mniejsze romantyczne konotacje. W innych jest zarezerwowany dla bardziej intymnych relacji. Stoicka mądrość przypomina nam, aby rozważyć kontekst przed interpretacją jakiegokolwiek gestu. Kolejnym istotnym czynnikiem kontekstualnym jest wcześniejsza relacja między wami. Uścisk między długotrwałymi przyjaciółmi będzie miał inne znaczenie niż uścisk między osobami, które właśnie się poznały. Stoicy cenili zrozumienie pełnego kontekstu przed formułowaniem osądów lub podejmowaniem decyzji. Ogólny język ciała kobiety przed i po uścisku również oferuje cenne wskazówki. Czy utrzymuje fizyczną bliskość? Czy kieruje swoje ciało w twoją stronę, nawet gdy rozmawia z innymi? Czy szuka okazji, aby być sam na sam z tobą? Takie zachowania, gdy są zgodne z ciepłym uściskiem, wzmacniają wskazanie romantycznego zainteresowania. Stoicy uczą nas znaczenia cierpliwości w relacjach międzyludzkich. Nie oczekuj, że pojedynczy uścisk całkowicie zmieni dynamikę między wami. Budowanie znaczących połączeń wymaga czasu, konsekwencji i uwagi na detale. Pozwól, aby relacja rozwijała się naturalnie, nie wymuszając przedwczesnych rezultatów. Kiedy kobieta cię przytula, masz unikalną okazję, aby komunikować swoją obecność, pewność siebie i zdolność do emocjonalnego połączenia. Sposób, w jaki przyjmujesz i odpowiadasz na uścisk, może pozostawić trwałe wrażenie, znacznie wykraczające poza krótki moment kontaktu fizycznego. Perspektywa stoicka przypomina nam, że choć nie możemy kontrolować jej intencji czy uczuć, mamy pełną kontrolę nad naszymi własnymi reakcjami. To zrozumienie jest wyzwalające, ponieważ pozwala nam skupić się na tym, co jest w naszej mocy. Nasza postawa, nasze działania i nasz osobisty rozwój. Uścisk można również postrzegać jako moment prawdy w relacjach. Podczas tych krótkich sekund fizycznego połączenia społeczne maski mają tendencję do upadania, ujawniając bardziej autentyczne uczucia. Stoicy cenili te momenty autentyczności jako okazję do widzenia poza pozorami i dostępu do głębszych prawd na temat relacji międzyludzkich. Gdy otrzymasz uścisk, który wyraźnie wskazuje na romantyczne zainteresowanie, pamiętaj, że nie musisz wszystkiego rozwiązywać w tym momencie. Lęk przed natychmiastowymi rezultatami może prowadzić do wymuszonych i sztucznych zachowań. Zamiast tego doceniaj moment takim, jakim jest, wyraz połączenia, i pozwól mu być mostem do przyszłych, jeszcze bardziej znaczących interakcji. Istnieje męska tendencja do nadmiernego racjonalizowania interakcji z kobietami, próbując interpretować każdy gest jako część kodu do odczytania. Stoicka mądrość ostrzega nas przed takim mechanicznym podejściem do relacji międzyludzkich. Uścisk nie jest problemem do rozwiązania, lecz doświadczeniem do pełnego przeżycia. Jednocześnie ważne jest, aby nie ignorować wyraźnych sygnałów, które są komunikowane.
Wielu mężczyzn, z obawy przed odrzuceniem lub z powodu niepewności, pomija oczywiste oznaki romantycznego zainteresowania. Stoicy zachęcali nas do stawienia czoła prawdzie takiej, jaka jest, bez przesadzania lub bagatelizowania motywowanego strachem. Pewność siebie, którą stoicy tak cenili, nie pochodzi z pewności reciprokacji, lecz z pewności własnej wartości i zdolności do radzenia sobie z każdym rezultatem. Ta wewnętrzna pewność, niezależna od zewnętrznej weryfikacji, tworzy aurę bezpieczeństwa, która naturalnie przyciąga ludzi bliżej. Jedną ze szczególnie istotnych stoickich zasad w kontekście uścisków jest idea zarezerwowania. Zrozumienie, że powinniśmy dążyć do naszych celów z zastrzeżeniem, że okoliczności poza naszą kontrolą mogą ingerować. Stosowane do relacji oznacza to dążenie do połączenia, jednocześnie pozostając otwartym na każdy rezultat, bez sztywnego przywiązania do konkretnych oczekiwań. To podejście obojętnego zainteresowania tworzy atrakcyjny paradoks. Im mniej emocjonalnie zależysz od konkretnego wyniku, tym bardziej naturalny i pewny siebie stajesz się, zwiększając szanse na materializację tego wyniku. Stoicy rozumieli ten pozorny paradoks i wprowadzali go w swoje podejście do relacji międzyludzkich. Gdy kobieta przytula cię w sposób znaczący, w pewnym sensie zaprasza cię do momentu głębszego połączenia. Twoja odpowiedź na to zaproszenie wiele mówi o tym, kim jesteś i jak relacjonujesz się z innymi. To okazja, aby wykazać się nie tylko romantycznym zainteresowaniem, ale także emocjonalną dojrzałością i zdolnością do autentycznego połączenia. Uściski można również postrzegać jako portale do głębszych poziomów intymności. Każdy udany uścisk, gdzie obie strony czują się bezpieczne, szanowane i połączone, tworzy precedens dla jeszcze bardziej znaczących kontaktów fizycznych i emocjonalnych w przyszłości. Stoicy przypomnieliby nam o znaczeniu budowania tych momentów z troską i uważnością. Sposób, w jaki trzymasz własne ciało podczas uścisku, również komunikuje ważne wiadomości. Sztywne i napięte ciało przekazuje dyskomfort lub niepokój, podczas gdy zrelaksowane i obecne ciało komunikuje pewność siebie i otwartość. Stoicy praktykowali świadomość ciała jako część swojego rozwoju filozoficznego, rozumiejąc głębokie połączenie między postawą fizyczną a stanem umysłu. Innym ważnym aspektem do rozważenia jest przejście z uścisku. Moment, w którym się rozdzielacie, może być równie znaczący jak sam uścisk. Nagłe rozstanie może przerwać nawiązane połączenie, podczas gdy stopniowe oddalanie się, gdzie kontakt fizyczny łagodnie maleje, może zachować, a nawet wzmocnić współdzieloną energię. Stoicy uczą nas znaczenia wdzięczności w tysiąc dziewięćset relacjach międzyludzkich. Po znaczącym uścisku pozwól, aby twoja twarz i oczy wyraziły prawdziwą wdzięczność za wspólnie spędzony moment. Ta cicha wdzięczność komunikowana poprzez wyraz twarzy i energię tworzy o wiele trwalsze wrażenie niż wyszukane słowa czy wymuszone gesty. Pamiętaj, że celem nie jest manipulowanie czy tworzenie fałszywego wrażenia, ale bycie autentycznie obecnym i otwartym. Filozofia stoicka ceni autentyczność ponad wszystko, uznając, że prawdziwe połączenia mogą być budowane tylko na fundamentach uczciwości i rzeczywistej obecności. Gdy kobieta przytula cię w sposób wskazujący na zainteresowanie, świadomie lub nie, ocenia twoją odpowiedź nie tylko na poziomie fizycznym, ale także energetycznym i emocjonalnym. Czuje twoją obecność, twoją pewność siebie, twoją zdolność do bycia w pełni obecnym w chwili bez niepokoju czy podwójnych intencji. Ta ocena odbywa się na poziomie instynktownym i ma głęboki wpływ na wrażenie, jakie pozostawiasz. Filozofia stoicka, ze swoim naciskiem na cnotę, samokontrolę i obecność w chwili, oferuje cenny przewodnik do poruszania się po tych interakcjach z gracją i autentycznością. Stosując stoickie zasady do momentów fizycznego połączenia, przekształcasz proste uściski w okazję do komunikowania, kim naprawdę jesteś na najbardziej podstawowym poziomie. Uścisk, przeżyty z pełną świadomością i otwartością, staje się czymś więcej niż gestem społecznym. Przekształca się w moment głębokiej komunikacji, który przekracza słowa. To uniwersalny język, który mówi bezpośrednio do serca i najbardziej podstawowych instynktów ludzkiego połączenia. Stosując stoickie zasady do uścisków, rozwijasz nie tylko wyrafinowane umiejętności społeczne, ale także głębsze zrozumienie dynamiki międzyludzkiej i własnego miejsca w niej. To zrozumienie przekracza kontekst romantyczny, przynosząc korzyści we wszystkich twoich relacjach i interakcjach. Następnym razem, gdy kobieta cię przytuli, pamiętaj, ten krótki moment zawiera wszechświat możliwości. Z stoicką mądrością, jako przewodnikiem, możesz przekształcić prosty gest fizyczny w potężne stwierdzenie obecności, pewności siebie i zdolności do autentycznego połączenia. I to, bardziej niż jakakolwiek technika czy strategia, sprawi, że nigdy nie przestanie o tobie myśleć. Stoicy uczą nas, że cnota jest własną nagrodą, że działanie z mądrością, odwagą, sprawiedliwością i umiarem przynosi wewnętrzne nagrody, niezależnie od zewnętrznych rezultatów. Stosując tę filozofię do uścisków i budowania połączeń, odkrywasz, że prawdziwa wartość nie leży w romantycznym zdobyciu samym w sobie, ale w osobie, którą się stajesz w procesie.
Kimś zdolnym do autentycznej obecności, prawdziwego połączenia i wewnętrznej równowagi niezależnej od zewnętrznych okoliczności. A ta jakość bycia, ta skoncentrowana i autentyczna obecność, jest paradoksalnie tym, co najgłębiej przyciąga i utrzymuje romantyczne zainteresowanie. Nie są to powierzchowne techniki czy manipulacje, ale prawdziwa substancja twojego charakteru, która pozostawia niezatarte wrażenie. Kiedy kobieta cię przytula i czuje tę autentyczną obecność, znajduje coś rzadkiego i cennego, coś, czego naturalnie będzie chciała doświadczyć ponownie.